Cześć wszystkich, witam na moim kanale. Dzisiaj odcinek dla mnie troszeczkę wyjątkowy, bo będzie to odcinek o tym budynku, który stoi za mną. Jest to dom, który tak naprawdę nikt nie wie, ile ma lat. Niektórzy mówią, że coś pod dwieście. E, bardzo możliwe, już mocno się rozpada. Jeszcze bardzo, bardzo stare budownictwo. E, bez fundamentów, trzcinowe dachy, e, trzcinowe stropy, nie dachy. E, chciałem Wam pokazać tylko mniej więcej, jak to wygląda. Widzicie, jaki banan się tutaj zrobił. Ogólnie cały dom, pokażę najpierw Wam z zewnątrz. Cały budynek spięty jest takimi prętami wzdłuż i już kilkanaście lat temu został jeszcze spięty prętami. E, tutaj też tak w poprzek, widzicie, tutaj są takie płaskowniki. One przechodzą na drugą część budynku, po drugiej stronie, co za chwilę Wam pokażę. No i cały ten budynek trzymają, bo jak widzicie, zobaczcie, co tutaj się ze ścianą dzieje. Tutaj to dobrze widać. Zrobił się kompletny banan, to już odchodzi. Ściana jest cała popękana. No i ten budynek będzie musiał iść za jakiś czas oczywiście do rozbiórki, niestety. No niestety, szkoda, bo e, budynek ma bardzo zdrową cegłę, ale to tylko w niektórych miejscach, o czym zaraz Wam powiem. Pokażę Wam go od strony ulicy troszeczkę. I teraz tak, jak ktoś budował ten budynek od strony ulicy i tutaj większość tych budynków na tej ulicy e, ma bardzo, ale to bardzo zdrową cegłę. Po drugiej stronie cegła się sypała i musiał zostać budynek otynkowany, bo wszystko poleciało. Oczywiście jeszcze stare, drewniane, pojedyncze okna. Tutaj już nikt nie mieszka od wielu lat. Budynek wygląda mniej więcej w taki sposób. Już Wam pokazuję. Tutaj macie to, co trzyma ten budynek w kupie. On pewnie dzisiaj by już leżał. To był ganek, który się, który no już się zawalał i trzeba było e, rozebrać. Tu kiedyś nawet był sklep, ale to już były takie czasy, no już nie takie dalekie, dwadzieścia parę lat chyba temu. Obejdziemy go sobie dookoła, żeby tylko Wam pokazać, bo to będzie jedyna taka chyba rodzinna pamiątka z tego domu. Zobaczcie, tutaj wszędzie jest ładna cegła. Tutaj była stodoła, co za chwilę Wam pokażę, przejdziemy też do środka. Mały ogródek z przodu, tu jeszcze stary jakiś po niemiecki winogron. Bez to raczej już nowy chyba, już nie pamiętam. Tutaj kiedyś rosło jakieś drzewo, ale nie pamiętam, co to było. I przejdziemy sobie teraz do środka, albo jeszcze w inne miejsce. I tutaj widzicie, budynek jest cały otynkowany z tej strony. Ja jeszcze pamiętam, jak tutaj było widać cegły. To wszystko się po prostu sypało, nawet jak wiatr dmuchnął. Tak więc budynek bardzo mocno nie w formie. No i tutaj jak te wszystkie poniemieckie budynki. Tutaj część mieszkalna, tutaj była obora, tutaj jakaś stodoła. Przed budynkiem gdzieś tutaj był, była w ogóle gnojówka. Tak kiedyś to się robiło, że przed samym budynkiem e, robiło się gnojówkę i nikt nie miał nic przeciwko. Zaraz Wam przejdziemy dalej, tylko musimy tutaj uważać, bo kogut, kogut jest raczej nieprzyjaźnie nastawiony do ludzi.
Ja pamiętam jeszcze, jak tutaj w tej części były, e, były świnie. Tutaj była taka zagroda i były świnie. Teraz są króliki. No i zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo nietypowo. Zobaczcie, ile pajęczyn. <laughs> Tutaj nie ma stropu. Tutaj jest strop tak naprawdę. Tutaj był, jest po prostu prześwit na e, strych. Tutaj było w ogóle jakieś odprowadzenie. Chyba gnojówka odpływała. Taki kanalik był. I gnojówka odpływała na zewnątrz właśnie od świniaków, bo tutaj były, tak jak mówiłem, tutaj były mm, zagroda dla świni, tutaj jest stara sieczkarnia. Jeszcze pamiętam, jak ta sieczkarnia, e, jak byłem mały, to ta sieczkarnia była używana. Tutaj się wkładało pokrzywy, no i korbą się gdzieś tutaj kręciło. No i ładnie nam wszystko leciało później dla świnek z jakimiś tymi. Tutaj jest w ogóle, o właśnie, ja pierdzielę, zapomniałem, no, do tej maszyny mam sentyment. E, taka młócarnia, zobaczcie, masakra. Jeszcze, jeszcze jest kurz taki, wiecie, zbożowy. Zboże, jakieś kukurydza tam w środku zboże. Kurde, to zabytek. Ja zapomniałem w ogóle, że to jest. No tutaj jest to okno, które wam pokazywałem z tamtej strony. To jest pojedyncze, wiadomo, okno. Tutaj było kiedyś widać jakieś wyjście. Sądząc po cegłach. Zostało po prostu dobudowane jedną warstwą. E, zobaczcie, tutaj się budynek już rozchodzi mocno. O, tego nie widziałem kiedyś. Tam bardzo mokre, już przemoczone belki. No a tutaj widać, że już coś odchodzi, coś się dzieje. Jakieś stare koło. No i to takie pomieszczenie. E, tutaj była jeszcze, pamiętam, jakiś czas temu była ściana chyba? Tak, była ściana, bo tam było, tu było takie bardzo małe pomieszczenie, to był taki mały chlewik. Tutaj są puste klatki po królikach. E, są też klatki, w których są gdzieś króliki. No bo wiecie, schoduję króliki. Tutaj nowoczesne już drzwi założone niestety. Niestety, niestety. Ten budynek niestety już nie przetrwa za wiele. Tutaj z tego co pamiętam to były właśnie, e, kiedyś były wrota. A tutaj jest kolejne pomieszczenie, tylko jak tutaj wejść? I tutaj są króliczki. O, siedzą młode jaskółeczki, zobaczcie. Tutaj była obora e, i ja pamiętam tutaj, teraz są króliki, ale wcześniej były tutaj konie. I tutaj był jeden koń, tutaj był drugi koń. Jaskółki, gniazda tutaj mają tak naprawdę, odkąd pamiętam, od małego. A, jeszcze chyba była krowa tutaj, tak, pamiętam coś jeszcze z krową. E, był koń, była krowa. No i one sobie by miały tam koryta, stały przodem w tamtą stronę. No i tam miały po prostu, tutaj jeszcze było takie coś dla konia, nie wiem jak to się nazywa już teraz. E, taka krata, z której sobie po prostu brały świeżą trawę, a w korytach było wsypywany owies, jakieś ziarno. No i tak to wyglądało. I tutaj też to ściekało. E, to co koniki narobiły, to ściekało tutaj do rynsztoka. Później przez pewien okres nawet tutaj miałem e, gołębie. Tutaj jeszcze takie kraty założone. Właśnie one były założone po to, żeby koń nie, nie chwytał się tej elektryczności. One już teraz są zdeformowane, ale wcześniej to było, to było porządne zabezpieczenie i, no i koń po prostu niczym by nie uszkodził, żeby sobie nic nie zrobił. Tutaj mamy taką sionkę. Tutaj już muszę odpalić światło. E, tutaj jest stary piec chlebowy, no, który już nie działa.
Kolejne pomieszczenie. To taka skrytka stara, klimatyczna. Tutaj już się sufit mocno wali. Zobaczcie, jaka tam jest przestrzeń. Deska, pusta przestrzeń. I kolejne, kolejne deski. E, tu oczywiście już światła nic nie ma. Trzcina, jakiś tynk. Tynk wygląda jeszcze tak w miarę nowocześnie, nie? Nie tak jak jakaś typowa glina. No i tam mamy piwnicę. No i to takie malutkie pomieszczonko. Tutaj mamy drzwi, ale po chwili, za chwilę Wam pokażę, gdzie one dokładnie przechodzą. Zobaczcie w ogóle, z czego jest podłoga. To takie typowo klepowisko. Ja nie wiem, tu chyba nie ma nic, to jest chyba tylko glina i na tym położona e, deska. Klimatyczne stare drzwi. <laughs> Zobaczcie, jak jeszcze otwierane. Tutaj mamy kolejne drzwi. Te drzwi prowadzą do, e, do drugiej strony po prostu, do miejsca. Zaraz Wam pokażę, gdzie byliśmy wcześniej. Czyli wychodzimy na ten ganek, który wcześniej widzieliśmy od strony ulicy. Te drzwi też pewnie swoje lata już przeżyły. One zostały oczywiście malowane gdzieś po drodze, ale bardzo, bardzo stare drzwi. Już sobie zamykamy. No tak wygląda to pomieszczenie. Ja już jest taki bardziej schowek. Jeszcze tutaj się przychodzi, ale ogólnie rodzice stąd się wyprowadzili z takimi rzeczami bardziej potrzebnymi, bo no bo no to grozi naprawdę zawaleniem w każdej chwili moim zdaniem. Nie wygląda to najlepiej. To pomieszczenie na przykład nie jest jeszcze takie złe. Nikt tego nie remontuje, nie ma najmniejszego sensu. Tutaj jest... Tutaj kiedyś był pokój, pamiętam jak jeszcze mój brat miał tutaj pokój. Ja później miałem tutaj siłownię. A później, o, tutaj jest coś, co muszę stąd wynieść koniecznie za jakiś czas. Tutaj jest Simpson. Tu jest cały kompletny Simpson. Simpson, on został rozłożony, pomalowany. No i tak naprawdę trzeba go tylko złożyć, ale przed wyjazdem, przed wjazdem do Anglii po prostu nie zdążyłem go złożyć. No i został w takim stanie, jakim jest. Tu jest takie pomieszczenie. Tutaj naprawdę spędziłem wiele, wiele godzin. Jeszcze moje plakaty z siłowni, patrzcie. <laughs> No, takie rzeczy tutaj się działy. Tutaj są te drzwi, o których Wam mówiłem. Tam było właśnie przejście do tej skrytki, nieużywane, tutaj po prostu była półka. To jest w ogóle, to co tutaj widzicie, to jest moje radio, które dostałem na komunię. Ono powinno działać, bez najmniejszego problemu też powinienem jest to zabrać. Sentymencik. Tutaj sufit jeszcze nie wygląda źle. Problem za to jest z tą ścianą. Tutaj mamy dużą szczelinę. Ściana zaczyna odchodzić w tamtą stronę. No i wiadomo, też może to po prostu się zawalić. Patrzcie, jeszcze moja butla na wino. Patrzcie, jak tutaj wszystko z góry co jest, się sypie. Okna oczywiście, tak jak mówiłem, w tamtych czasach wszystkie okna były pojedyncze, pojedyncza szyba i też jakoś się żyło. Parapety drewniane. No dzisiaj to już nie za bardzo.
Miałoby rację bytu, ale wtedy taki. Zobaczcie, jakie też są grube ściany. Zobaczcie, jaka jest grubość tej ściany. Bardzo gruba. Brak fundamentów dokucza, bo ten dom głównie rozchodzi się przez to, że nie ma fundamentów. On nie stoi na niczym porządnym. No i zaczyna się rozchodzić, ale i tak swoje lata naprawdę przetrwał. Nie zaglądałem od wielu lat. No taki schowek. Może kiedyś tu było jakieś przejście? Nie, nie było przejścia, bo jeżeli tutaj jest przejście, to tutaj na pewno przejścia nie było. Yy, no. Tutaj więcej części do Simpsona. No, ten Simpson jest cały. Ja już nie pamiętam dokładnie, o co tam chodzi. Tam rama, wszystko zostało pomalowane. Yy, są jakieś lepsze siedzenia, gorsze. Wszystko tak wrzucone. Musiałbym to skompletować, wynieść na moją może budowę i yy, no żeby tam po prostu się kiedyś to nie zawaliło. Dobra, i wychodzimy sobie tutaj. Tutaj mamy pokój, w którym mieszkała mojej świętej pamięci babcia. Też stare drzwi, tutaj już wszystko. No już wszystko się rozwaliło, to już lata, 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 minęły lata. I tutaj bardzo dobrze widać, co się dzieje z sufitem. Wy to widzicie? Tak to wygląda, więc teraz jakby ktoś mi zadał pytanie, bo na pewno by się tacy znaleźli, którzy by mi zadali pytanie, dlaczego nie remontujemy. I wyremontowalibyśmy ten dom. Gdyby on był zdrowy, to pewnie remontowalibyśmy ten dom, bo jest duży i naprawdę tutaj potencjał, no można zrobić wszystko, czego się chce. No ale zobaczcie, macie takie sufity, ściany się rozchodzą, nie ma fundamentów. Zobaczcie, to jest wszystko trzcina. Ta trzcina w ogóle wygląda zajebiście zdrowo. Zobaczcie, tutaj nic, nic nie jest jakoś specjalnie uszkodzone. Znaczy, <laughs> specjalnie chodzi mi samą strukturę trzciny, bo sufit jest na, tutaj naprawdę w opłakanym stanie. No on przez ten dom stoi już przez e, parędziesiąt lat tak naprawdę na tą chwilę pusty. No więc, e, no więc tak jest. E, tutaj patrzcie, jak już się ściana posypała. To jest ściana, która sąsiaduje z oborą, tam gdzie Wam pokazywałem, że były krowy i konie. No i tutaj też to po prostu już wszystko zleciało. Nie wiem, czy to jest mokre, czy nie. Takie jakby troszeczkę wilgoci miało i to prawdopodobnie dlatego też poleciało. No ale minęły tak naprawdę te, tyle lat, że, że mogło się to rozpaść. Kolejna butla z winem, ale bez wina. Zobaczcie też na podłogę, jakie podłogi się wtedy robiło. W ogóle wygląda zajebiście. Drewniana podłoga, prawdopodobnie pod spodem też tylko glina. W takim domu taki specyficzny mikroklimat, bo taka to na pewno utrzymywała się spora wilgoć. I tutaj tak ciekawi mnie ta przerwa. Widzicie, tu jest takie wgłębienie. No nie wiem, czemu to miało służyć. I jest tylko z tej strony. No i tutaj oczywiście tak samo jak w innych pomieszczeniach, tutaj nic nas nie zaskoczy. Wszystkie szyby były wtedy jeszcze pojedyncze. Zobaczcie, jakie spróchniałe listewki. I też się żyło. Pamiętam ten szron na szybach się skrobało za dzieciaka. Teraz wszystko się robi już takie Porządne, że nie jest podobne nawet troszeczkę. Tutaj zobaczcie, to jest drewniany parapet i myślałem, że będzie zgnity. Tak specjalnie nacisnąłem. Myślałem, że będzie pracował, ale nie. To nie wygląda źle. Nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś wie, co to jest, to dajcie znać w komentarzu. O, czekajcie, to się otwiera. Ale cudo. Do czego to jest? Jakiś schowek, czy... Czy o co chodzi? Ktoś wie? Dajcie mi znać w komentarzu. Ciekawi mnie to strasznie. Ale jaja. Nie pamiętam tego. Z tego wam powiem wam szczerze, że nie pamiętam. Zaraz sprawdzimy, czy jest też pod tym oknem. Tak, jest też pod tym oknem. Zobaczcie. Jest też pod tym oknem. Takie coś. Do czego to służyło? Dajcie znać w komentarzach. Nie mam pojęcia. Taki, nie wiem, jakiś taki dziwny lufcik, nie lufcik. Pojedyncze okienko. O, ciekawe. To już pęknięte. Firany wisiały na czymś takim, cokolwiek to jest, taka dziwna szyna. No ale działa, nie? Tak naprawdę. Nie wiem, kiedy to zostało wstawione, ile lat e, może mieć ten element, ale też na pewno stary. Bardzo stara szafa. No i tutaj z tej szafy mamy przejście do kolejnego pokoiku. Zobaczcie w ogóle, jakie jest niskie, e, jakie jest niskie wejście. To jest wysokość moich oczu teraz, czyli dokładnie przywaliłbym, przywaliłbym w przejście, to jest tak nisko. I tutaj mamy, tutaj jest posadzka wylana, bo tutaj wyobraźcie sobie, ja Wam pokazywałem z tamtej strony, tu kiedyś był sklep. To był taki mały sklepik, który prowadzi mój brat. Mój brat miał chyba w trzech miejscach sklep w tej miejscowości, gdzie mieszkam. No i e, tutaj był właśnie sklepik. I to pomieszczenie wygląda tak naprawdę dobrze. O, tutaj nie, nie wygląda tutaj dobrze, ma bardzo duże pęknięcie. Właśnie ten dom wygląda na to, że się rozchodzi w tamtą stronę. Pokazywałem Wam to pęknięcie w stodole wcześniej. To, to też jakby odchodziło w tamtą stronę, po prostu ściana odchodzi. Eee, tutaj też gdzieś już wilgoć, ale zaraz przejdziemy na górę i tam Wam pokażę, co się dzieje na górze. No i wtedy zrozumiecie, skąd się biorą, skąd się bierze to, ta cała wilgoć. Też pokażę Wam, czym jest dach kryty, bo dach jest kryty dachówką, chyba jeszcze eternitem. Eee, masakra. Stare, takie niskie pomieszczenia, ale one były niskie, tak więc były też ciepłe. Łuki. No ciekawie, ciekawie. Tutaj stał telewizor, to zapamiętam. Telewizora nie ma już, kurczę, szkoda. A to, to, zgadnijcie, co to jest. To jest krajarnica, która ma, ona działa i ona ma co najmniej trzydzieści cztery lata, tak mi się wydaje. Kiedyś w ogóle o niej coś mówiłem, że, że taki sprzęt, to pamiętam, ustawiało się grubość, na jaką chciało się ciąć chleb lub szynkę, można było tutaj ciąć różne rzeczy. Kiedyś pamiętam, że ten nóż był wymieniany. Jaka to jest firma? Czy to nie jest Zelmer? Gdzieś, kurczę, powinno być logo. Logo mogło zejść już, wiecie? Nie widzę loga, ale mi się wydaje, że to był Zelmer. No nie, nie dam głowy urwać. Tutaj się naciskało i przesuwało się jednocześnie to, żeby uciąć chleb. Teraz już kle, chleby są um, Krojone, tak więc tego nikt nie używa. E, tutaj się ustawiało grubość, widzicie? Kurczę, zabytek, zabytek. I to, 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 to całkowicie działa, to jest tylko brudne. E, to zostało wyniesione z domu po prostu, bo już się tego nie użytkowało, ale to jest jeszcze działająca, działający przedmiot i to, z tego co pamiętam, było białe. Ten plastik po prostu zżółkł. Tu mamy troszeczkę lepsze porównanie, jak wygląda jakaś lodówka. Zobaczcie też na ciekawy element. E, to jest włącznik, nie? Taki, no ciekawy. <laughs> Ten włącznik też podejrzewam, że jest leciwy. Tu bardzo ciekawy obraz, który też pamiętam tak naprawdę odkąd tylko pamiętam. Ten obraz był chyba dokładnie w tym samym e, miejscu. Bardzo fajny. <laughs> Zobaczcie, prodzisz. Prodzisz. Thermomix z tamtych lat. To jest tylko pokrywa. Podłączało się kabel i chyba jeszcze do... Aha, tutaj jest spód. Czyli nie ma tej części tego, tego jakby gara. I tutaj też się podłączało kabel. On był taki, na takim rozwidleniu, z tego co pamiętam. No. To był bajer. Kto nie dostał z kabla prodziża, ten dzieciństwa nie miał. Piec, ale piec chyba nie jest jakiś taki bardzo starodawny. Nie pamiętam tak naprawdę, co to było. Tu chyba wcześniej stał jakiś taki murowany piec. Teraz stoi coś takiego. Stare też na pewno, ale nie aż tak stare. Zobaczcie, tutaj wszystkie mury. Wszystkie mury miały taką grubość. Nieważne, że to była ściana jakaś w środku, nośna, nienośna. Wszystko było po prostu grube. Każda ściana tak naprawdę była nośna. Tutaj jesteśmy z powrotem w tym ganku. Tutaj te drzwi na siłownię, tą byłą siłownię. Tam byliśmy w tym pokoju przed chwilą. Tutaj jest wyjście na zewnątrz. Tutaj są schody na górę. No i tutaj będzie najciekawiej, a zarazem najniebezpieczniej. Z tego powodu, że góra jest naprawdę w złym stanie, więc no troszeczkę straszek. No ale pokażę Wam, jak to wygląda. Tutaj takie schody. Schody w dobrym stanie, bym powiedział, przynajmniej ta część. Tutaj już są schody. E, odpalimy światło, czy nie odpalimy światła? Może odpalimy światło. To Wam pokażę, jak to wygląda. Coś takiego. Ja spróbuję po nich wejść i nie wpaść, nie wpaść nigdzie. Tutaj, gdzie teraz idziemy, nie byłem od... Kurczę, no na pewno więcej niż dziesięć lat. Wow. Wyłączę teraz światło, żeby mieć troszeczkę szerszy kąt. Zobaczcie. Tak. Tak to wygląda na górze podłoga. Typowo glina. No i te dechy, które prawdopodobnie widzieliśmy z dołu. Jakieś belki. To wszystko tak troszeczkę niesystematycznie pobudowane. Tutaj w ogóle jakby jakieś cegły powciskane. No i zobaczcie na tą przestrzeń. Tutaj przeogromna przestrzeń. Nie będziemy tutaj wchodzić wszędzie, bo wiemy, jak to wszystko wygląda. Tutaj stary, bardzo stary komin. Zobaczcie, jak on się już kruszy. Z tym domem mówię, my już nic nie robimy. Tutaj z tej strony mamy Eternit jeszcze, a z tej strony mamy dachówkę.
Jeszcze zobaczcie, to jeszcze nie wygląda ta dachówka tak źle. Zobaczcie, beleczki. Beleczki, wszystko wygląda naprawdę w dobrym stanie. Tam, gdzie coś przeciekało, no to te belki szlak trafił. Zobaczcie, no to jest jeszcze ok. Tutaj mamy takie świetliki się dawało. Oj, czekajcie, bo mi się coś ten spierdzieliło. Takie świetliki się dawało. Po prostu e, kawałek szkła, żeby na górze było e, widno. Jakieś stare łóżeczko. O, ale ten komin, zobaczcie, tam wygląda nieźle, świetnie. Tutaj drzwiczki, takie drzwiczki miały wszystkie takie stodoły, bo często się zboże wsypywało. Tutaj widzicie te pręty. Pręty, o których Wam mówiłem, one idą wzdłuż i idą w poprzek. I one ten cały budynek trzymają, bo tam, ja Wam to zbliżę, tam nie będę wchodził, bo to jest dosyć duże ryzyko. Widzicie? Tutaj jest taka duża przerwa, myślę, że na dobre dwadzieścia centymetrów. No i właśnie ten budynek, e, ta ściana po prostu się odchyla w tamtą stronę. No i ona tymi, tymi tutaj, em, jak to, prętami została e, chwycona. No i trzyma się w kupie. No i zobaczcie sobie. Tutaj te beleczki, jeszcze wszystko w spoko stanie. Tam chyba to była wentylacja, nie? Tak, to musiała być wentylacja na tamte czasy. To często tutaj widać na tych starych budynkach. No, tutaj już prześwity są. Tutaj tak naprawdę dachówka co, co roku jakaś dachówka gdzieś spada, e, szczególnie w tamtym miejscu, bo ten dom, tamta ściana odchodzi w tamtym miejscu, więc tych dachówek już tutaj brakuje tak naprawdę. A tutaj mamy, zobaczcie, tutaj już gdzie, zobaczcie jak wygląda e, belka, cała spróchniała. Tam gdzie właśnie doszła woda, tamte belki sobie nie poradziły. No i tutaj mamy tu wszystko to, co widzicie, to gliniane takie klepowisko po prostu. Tak to było wtedy robione. I wytrzymało naprawdę dużo lat. I jak ktoś mówi zaraz, że ktoś tam za płytki fundament wykopał i tak dalej, i tak dalej, to głupota. Wytrzyma ten dom wasze dwa, trzy pokolenia na pewno. Zobaczcie, jakie tutaj wyrwy z tej gliny. Tutaj jest tak inaczej zrobione. Widzicie, takie beleczki idą wzdłuż i to jest gliną. Tutaj znowu cegły. Tutaj są postawione jakieś pojemniki, żeby łapały wodę. No tak to wygląda. O, zobaczcie, a tutaj znowu jeszcze coś innego użyte. Tutaj mamy glinę, tu mamy takie e, okrągłe kołki. Ciekawie. Tutaj patrzcie, tak desek tylko nawalone. I było jakieś po prostu przejście. Ja tutaj za dzieciaka się dużo bawiłem.
Później już mniej, a później przyszło do tego momentu, że był strach i tutaj dalej mamy te pręty, które trzymają chatę. Wiecie, takiego ciśnienia na nich nie czuć. Tutaj, tu nie będę wchodził na wszelki wypadek. Tam, nie wiem czy to widzicie, teraz widzicie, na pewno są takie już zapadliska, no bo niestety to wszystko cieknie z tej góry. E, no, stary budynek, bardzo stary. Tutaj było e, wyjście, tutaj pamiętam jak na tą stronę e, sypaliśmy owiec dla konia. Tutaj jeszcze był dobry w miarę ten strop, no to się podjeżdżało wozem, wiaderka i się ten owiec tutaj sypało. Później ja tutaj miałem kukurydzę dla gołębi. Ja sobie ją zbierałem i suszyłem w tym miejscu, nie pytajcie skąd miałem kukurydzę. <laughs> E, no, a tam mamy, tam to jest to, co widzieliśmy wcześniej nad stodołą. Czyli mieliśmy takie deski prześwit, byliśmy tam w tym pomieszczeniu, w ogóle je widać dobrze. E, tutaj jest, e, tutaj jest pod nami obora. Tutaj już nie pamiętam, co tam jest. To chyba też stodoła, tak. Tak więc tak to wygląda. Stary budynek, naprawdę bardzo, ale to bardzo stary. Zobaczcie, jak te beleczki tutaj wyglądają. No, one nie wyglądają naprawdę źle. Zobaczcie, jak to było wszystko w tamtych czasach robione. Ja może tutaj gdzieś pokażę z bliska, niech jakiś cieśla sobie zobaczy. Tutaj jakimś prętem chwycone, ale myślę, że to już było robione później. Chociaż może nie, bo tutaj też jest takim samym chwycone. Ciężko powiedzieć, ale no spróchniałe są już niesamowicie. Tutaj mamy to zejście na dół. Tutaj też taka ścianka z desek. No to wszystko tak było, jest trochę na niby już. Zobaczcie sobie też tutaj tą belkę. No belka, właśnie belka u mnie na przykład na budowie, belka leży na e, murze, a ta jest obok. Co też jest ciekawe, widzicie? Jest budowana po prostu taka stopka co jakiś czas i ta belka sobie na takim czymś osiaduje. U mnie na domu jest po prostu tutaj belka. Nie wiem, zobaczcie, tutaj widać, jakie mięciutkie już jest to drewno zjedzone przez korniki. No i teraz rozumiecie, tak naprawdę, żeby coś tutaj zrobić, to trzeba byłoby to po prostu zburzyć. Więc się nie opłaca. Tutaj jest chyba są drzwiczki do czyszczenia komina. Nie wiem. Może lepiej nie będę otwierał, bo kurde, jak otworzę, to jeszcze ten komin <laughs> zleci na dół. Nie mam pojęcia, co się może stać. A coś tutaj opornie. O nie, otwarły się. O ja pierdzielę, patrzcie. Ole bajer. Czekajcie, tutaj muszę włączyć światło. Tu muszę wam pokazać, bo sam to jest w dół, a to jest w górę komin. Ale jazda. To taki stopień, nie wiem po co, ale jazda. Fajne. Fajne, no. Nie, nie otwierałem tych drzwiczek nigdy, to wam szczerze powiedziawszy, chyba że nie pamiętam. Ale postanowiłem sobie tutaj wejść, bo jest duże prawdopodobieństwo, że tak naprawdę wszedłem do tego budynku po raz ostatni. W ogóle jeszcze jedna ciekawa rzecz. O, tam ją widzę, tutaj jej nie widzę, ale tutaj wam ją pokażę. Takie wcięcia w, beleczka, w belkach, zobaczcie. Pierdzielę, strach tutaj iść. Zobaczcie, te wcięcia. Po co to jest?
Tu nie ma łączenia. Tam jest łączenie. No to jest znowu taki metalowy pierdzielniczek. A tutaj są takie wcięcia. Do czego to służyło? Jeżeli ktoś wie, to napiszcie mi w komentarzu, bo to będzie bardzo ciekawe. No widzicie tutaj też na tej stópce i ta stópka już w ogóle poszła. Nie wiem czemu też, czemu tych belek nie dawali na tym murku, tylko dobudowywali taką stópkę. No to było, nie mam pojęcia, no taka inna technologia po prostu, no. Ktoś to, ktoś to inaczej widział. Ktoś to zdecydowanie inaczej widział. Teraz się robi to już inaczej. Czy lepiej? Nie wiem. Nie mi osądzać, ale... Ale tu jest gorąco, powiem wam. Tutaj jak to wszystko namoknie, to znowu jak przyjdzie ciepło, to momentalnie spowoduje, że to wszystko pewnie wysycha. <laughs> O, tej cegły, tego wszystkiego. No takie pomieszanie z namieszaniem. No i tak jak chciałem powiedzieć, prawdopodobieństwo, że jestem tutaj ostatni raz, jak ten budynek stoi w taki sposób, jest no bardzo wysokie. Zbierałem się do tego odcinka też bardzo długo. Z tej okazji, że w Polsce jestem raz w roku, to e, po prostu nie zdarza się zbyt często, żebym po prostu mógł sobie tutaj przyjść. No zawsze coś innego jest do zrobienia, a dzisiaj postanowiłem po prostu przyjść tutaj i nagrać. To będzie film, który pewnie e, kiedyś już jak ten budynek nie będzie tutaj stał, e, obejrzy chętnie rodzina. E, no i pewnie mieszkańcy, którzy tutaj, e, moi sąsiedzi, e, będzie jakby takie wspomnienie za dziesięć lat, jeżeli ten film jeszcze też gdzieś będzie e, w sieci krążył. Komin w ogóle swoją drogą, to pamiętam, jak ileś lat temu on się zawalił, on spadł. Później został poprawiony. I to wygląda, jak on by był poprawiony od tego momentu, widzicie? Tu jest co innego i tam jest co innego. Też taka zlepianka, ale jakby inna struktura tego komina. Czas, czas zejść sobie na dół. O, tu jeszcze jest ciekawe urządzenie. To jest chyba wyżymaczka, nie? Takie, tak, jest korbka. Jest korbka i to chyba się jakoś składało i wyżymało ubrania. Tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś wie, to napiszcie w komentarzach, co to jest, bo to też bardzo ciekawe. Jeszcze wam coś chcę zobacz- pokazać. Coś zobaczyłem właśnie. Patrzcie. Jak spróchniałe. To jest deska. To jest normalnie deska, taki obrzynek bardziej, ale patrzcie, jak on się bardzo łatwo rozwala pod palcami. Dobra, schodzimy stąd. Udało się. Myślałem, że góra będzie wyglądała już trochę gorzej. Na gwoździka się zamyka. Dobra. To jest moja pierwsza ławeczka, którą zrobił brat dla siebie, no i później ja ją użytkowałem. Na niej już stoją różne rzeczy, jakiś wosk przetopiony i tak dalej. No, ale Kawał historii, dobrze się tutaj przejść. E, może jeszcze kiedyś coś z tego miejsca nagram, chociaż tutaj wiele się nie zmieni, to będzie wyglądało tylko gorzej. E, budynek będzie pewnie w którymś momencie rozebrany, bo on jakby przysłania mój budynek, no i on po prostu naprawdę jest już taki troszeczkę niebezpieczny też, bo spadają dachówki, które dom jest bardzo usytuowany bardzo blisko ulicy, więc gdzieś te dachówki tam co chwilę nam wypadają na drogę, tak więc trzeba o tym pomyśleć. No i on zostanie pewnie zburzony w pewnym momencie e, lub sam się coś, samo się coś zawali, no i będziemy musieli pewnie dokończyć dzieło. E, tak jak mówiłem, budynku nie opłaca się w żaden sposób remontować. Ja widziałem filmy na YouTube, na YouTubie, gdzie ludzie takie coś robią, ale to, to, to po prostu nie, nie, nie ma opcji takiej, nie? To, to są, to są zbyt duże pieniądze i tutaj to ciężko jest cokolwiek uratować. Po prostu wiek, czas, wszystko zniszczyło ten budynek e, i jakby nie ma za bardzo powrotu, a też nikomu nie za bardzo zależy, żeby go ratować, bo ja buduję nowy dom, e, tak więc nie jest nam potrzebny kolejny taki wielki budynek, od którego trzeba to oczywiście też płacić podatki i tak dalej, więc nie jest to nic, e, nic taniego, ani nic użytkowanego. Tutaj mówię, tutaj jest dosłownie jakiś sprzęt taki, e, który gdzieś tam już się go nawet stąd zabiera, bo mówię, jest ryzyko, każdy się boi tutaj już wchodzić do końca do tego budynku. E, no tak więc trzeba coś z tym zrobić. Dobra, ja będę kończył odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie komentarz koniecznie pod filmem, jeżeli macie coś do powiedzenia. E, bardzo chętnie poczytam. No i może za rok zrobimy kolejny odcinek z tego miejsca. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, e, to chętnie, czemu nie. E, I co, do zobaczenia. Subskrybujcie kanał po więcej. E, cześć!